Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was w kolejnym odcinku z serii Elmcreek, oczywiście w grze Farming Simulator 22. I w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, stoimy sobie przy Maseju, ponieważ będziemy sobie rozsiewać wapno. Zastanawiałem się, co dzisiaj będziemy robić i tak sobie pomyślałem, że dawno sprawdziłem sobie po serii i po odcinkach i zobaczyłem, że dawno nie było akcji wapna, więc dzisiaj się tym zajmiemy, a później jeszcze zajmiemy się, że tak powiem, kultywacją, w sumie bardziej gruberowaniem, bo to jest taki bardziej gruber, kultywacja jak to woli, właśnie po tym makornikiem, ponieważ jak wiecie, w poprzednim odcinku robiliśmy sobie rozlewanie gnojowicy i obornika. Jak widzicie, dokończyłem rozwalanie obornika na tym polu i na tym jeszcze rozwaliłem, a tu dokończyłem, jak widzicie, gnojowicę. I propos gnojowicy jeszcze poszło mi jej dosyć sporo, ponieważ zostało ogólnie, jak widzicie, w chlewni 10 tysięcy tych litrów, także no dużo nie zostało. Znaczy to i tak git, bo no nie wiem, kiedy będzie następne rozlewanie, zobaczymy. I ogólnie ta kupka obornika, co tutaj była, nie wystarczyła na całe te dwa pola, tylko musiałem jeszcze po prostu dobierać i tutaj zostało 28 ton. Także jeszcze zostało na tego obornika, także spoko, mamy już pola ponawożone w 50%. No i dzisiaj przypominam, że zaczynamy sobie, że tak powiem, trzydniowy maraton, taki mini maraton tutaj z serii. Właśnie, ponieważ jak wiecie, obiecałem, no i dzisiaj zaczynamy sobie, że tak powiem, ten maratonik. Tak się zastanawiam, od jakiej strony zaczniemy. I zaczniemy sobie może odtąd, bo chcę właśnie rozrzucić dzisiaj te wapno. No fajnie, tak sobie myślałem, żeby zrobić sobie tą orkę po, że tak powiem, oborniku. Ale już po prostu nie chciało mi się tego robić, już sobie odpuściłem w tym sezonie, bo dużo osób właśnie chciało orkę, widziałem w komentarzach, ale już sobie po prostu odpuściłem, więc dzisiaj będzie, że tak powiem, no już sobie odpuścimy orkę, tylko sobie właśnie że tak powiem, rozsiewamy już nawóz. Czekajcie, bo ja muszę, aha, bo ogólnie naprawiłem GPS-a, już wiem, czemu mi GPS ostatnio nie działał, dlatego mi nie działał, bo mi pozmieniało sterowanie tutaj, z tego co widzę. Tylko co muszę jeszcze ustawić jedną rzecz, tylko muszę teraz znaleźć, gdzie to, kurde było, napędy, równanie, utrzymywanie prędkości, utrzymywanie, kurde, gdzie to było, chcę w lewo, prawo, o jest. Ustawimy sobie tak jak było, żeby mógł se to na spokojnie, że tak powiem, czekajcie, musimy zapisać ustawienia.
Żebym na spokojnie se mógł. Czemu mi to nie działa znowu? Halo. Nie mogę przestawić GPS-a, no dobra, trudno. Jakoś se muszę to poradzić. Po prostu musiałem ustawić od nowa ustawienia i teraz już mi to działa. Tylko nie wiem, czemu mi nie działa przesuwanie tego. Pewnie źle ustawiłem coś. Jak zwykle. No i rozwalamy sobie właśnie tutaj wapienko. Musiałem oczywiście kupić to wapno. Nie wiem, czy mi raczej powinien wystarczyć cały ten, że tak powiem, rozsiewacz na te trzy pola, ponieważ co prawda tylko te dwa wymagają, a tamten gdzie wapno, znaczy wapno, gnojowicę rozwalałem, to nie trzeba, ale tak pomyślałem, bo to za sezon trzeba będzie, więc już sobie tam również, że tak powiem, rozsieję to wapno, żeby mieć już na wszystkich polach, że tak powiem, rozsiane. Właśnie, dobra, lecimy, dobra, tutaj w sumie może, albo dobra, bo i tak widzę, muszę nakręcić. W sumie to ja bym tu poprzeczniaczka sobie walnął. Także walnijmy sobie tu poprzeczniaczka, takiego fajnego. O, takiego poprzeczniaka sobie zrobimy. I będzie git. No, także to rozsiewamy. No, także dzisiaj właśnie zaczynamy sobie ten maraton. Ogólnie też propos od nędzy. Od nędzy właśnie pojawi się prawdopodobnie dopiero w niedzielę, bo właśnie dzisiaj, jutro i pojutrze będzie odcinek właśnie z Elmcreeka, no i dzisiaj i dopiero w niedzielę wychodzi, że będzie z od nędzy, także no tydzień przerwy będzie od nędzy, ale no niestety. Także no. Nie wiem, czemu mi to kurde nie działa. Te głupie strzałki. Widok, przesuń w lewo. Powinno mi to działać, a mi nie działa. I nie wiem czemu mi to nie działa. Ale trudno. Jakoś se muszę poradzić. O. Się w sumie tak popatrzę. Jazda w przód, w tył. Nie, no tam to musi być. To nie wiem, czemu mi to nie działać nie chce, żebym, wiecie, te ścieżki przesunąć mógł. Nie wiem, czemu mi to nie działa. Coś się popsuło, albo po prostu znowu nie umiem ustawić. Po prostu tego. No tak, tak też może być. Dobra, rozsiewam dalej. Nie no, ten GPS to jednak jest wygoda, bo no bez GPS-a ciężko się pracuje na tych dużych maszynach, bo na małych to wiadomo, ale na takich dużych jak tutaj gramy, to jednak jest potrzebny ten GPS. W lewo, w prawo.
Nie, no to jest na pewno to, mi się wydaje, bo tu nic innego nie ma. Raczej. Przynajmniej nie widzę. Także nie wiem, czemu mi to nie działa. Czekajcie, muszę tak o. O, i teraz zamiast przesunąć, to mi będzie ten. Kurde. O to właśnie chodzi. Zmiana kierunku. Bo to jest widok, to... Albo może to trzeba ustawić. O. Może tak. Czy nie? Nie, no nie działa to. A, ja chyba wiem. Czekajcie, ja to muszę ustawić tak, że muszę zrobić tak i muszę zrobić tak. I może ja to tak muszę zrobić. O, i teraz działa. Zarąbiście, tylko widzę, że tak powiem, nie tak zrobiłem. O, muszę tak zrobić. O, i teraz mi chyba powinno działać. Tak, i mi teraz działa, no i gitara. No to się te ustawienia się resetują z tego co wiem, z powodu tej aktualizacji to była. Właśnie tak słyszałem, ale też niektórzy mówią, że to po prostu masz jakieś mody, że tam przez jakiegoś moda. Ale jak w sumie tak wszyscy mają, to na pewno przez tą aktualizację po prostu raczej. Bo przez nic innego. Nie wiem, czemu mi tu mijaczki porobiło, ale trudno. Ej, a z tego co widzę, niestety mi tego wapna nie starczy na te trzy pola wszystkie. Niestety, także będę musiał dokupywać, że tak powiem. No dobra. Także lecimy sobie tu. Tu już trzeba włączyć znowu tego GPS-a. Będzie. O kurde, co jest? GPS, co ty robisz? Muszę przesunąć, widzę. Nie wiem, po co ja to tak robię, mogę tak zrobić. O. Się bawić będę. Znowu mi idzie po tamtym, ale już nie będę zmieniał. No już trudno. Się będę bawił GPS-em. Ogólnie też myślałem, czy by tych dwóch tutaj pól nie połączyć, bo też takie komentarze były, żebym te dwa pola połączył. I ja się nad tym zastanawiam. Kiedyś myślę, że na pewno te pola połączę. Nie mówię, że teraz, ale kiedyś na pewno. Także no dobra, rozsiałem się dalej. Tempomacik i lecimy.
No, także rozsiejemy sobie tutaj te wapno, a później se jeszcze pokultywujemy właśnie. Dzisiaj już raczej takiego długiego odcinka nie będzie jak ostatnio. Bo półgodzinny odcinek był ostatnio, jak wiecie. Może tak mi się uda? Dobra, nie uda mi się jednak. Teraz coś walnę. O, fajnie, znak staranowałem. Bywa czasami. Zrobię to po prostu ze poprzeczniaka, ja sobie tak myślę. Także tak będzie po prostu najlepiej. O. Zrobię sobie tu poprzeczniaczka i... Będzie git czy nie będzie git? Czy dalej będzie zbugowane? Czekajcie. Kurde, bo już dawno na tym GPS-ie nie grałem. I nie mogę... O. I mi tak średnio opanowuje to. Muszę się po prostu przyzwyczaić, muszę chwilę pograć, nie? Bo na tym GPS-ie dawno nie grałem. Na Elmcreeku też już ostatnio... No rzadko, znaczy bardzo dawno po prostu nie używałem GPS-a i tak jakoś się po prostu złożyło. Dobra. No kurde, jak mnie ten GPS denerwuje, no. Czasami. On jest strasznie denerwujący czasami ten GPS. Jeszcze... O tak, o powinienem jechać. O. Och, no czasami jest on denerwujący, ale muszę jakoś się tu przyzwyczaić, bo jednak dzięki jemu tutaj będzie o wiele lepiej to iść, nie porobi mijaków, ani nic. Chociaż nawet z GPS-em robi mijaki, ale to mniejsza. Dobra, no i lecimy dalej. Zostało mi 2000 litrów tego wapna, także no wystarczyło mi na te pole tylko, a jeszcze zostały mi 3. Także po prostu prawdopodobnie będę musiał jeszcze sobie dać to, no muszę sobie dokupić tylko, bo ja mam minut 11. No teraz tak myślę, czy jechać do sklepu i dokupić to, czy już sobie gruber wziąć, pogruberować. Bo się tak zastanawiam. Dobra, wiecie co, pojedziemy sobie zaraz do sklepu i sobie kupimy wapienko. Chociaż w sumie nie wiem po co do sklepu, mogę w sumie, bo to nie wiem czy to tutaj chyba też jest na tej mapie, tylko nie wiem gdzie. Stację wapnowania, coś takiego było. Na bank. Tylko gdzie coś takiego by mogło się znajdować? I pod jaką tak jakby ten. Może ja sobie zobaczę.
Kurde. Zwierzęta, produkcja. Nie ma czegoś takiego jak stacja wapnowania w tym farmingu? Niemożliwe. Chyba że mi się pomyliło z czymś. Ale mi się wydaje coś takiego. O, jest tutaj. Właśnie, oznacz miejsce. Dobra, to niedaleko. Także lecimy. Tylko sobie jeszcze tutaj tego mijaka większego poprawię. I mi tak szybciej po prostu pójdzie kupno to, a nie, że będę kupywał po jednym i musiał ładować. Także tak będzie o wiele lepiej po prostu. O, no i git. Właśnie, bo ja też się teraz zastanawiałem przed tym odcinkiem, w którym miejscu, znaczy w którym miejscu, jakie pole kupić, bo mam dla was propozycję, nie wiem, czy ankiety nie zrobię, prawdopodobnie teraz ankieta się pojawi, właśnie, ale fajnie wyglądają te koła na tych shaderach. Mam propozycję do kupna dwóch pól. Pole te będzie, na tym polu, które kupię, będzie tak jakby gospodarstwo z owcami oraz będzie po prostu resztę pola, będzie to po prostu łąka. I teraz się zastanawiam nad tymi dwoma polami, czy kupić te pole, czy kupić te pole, nie? Cena tam jest w miarę podobna, ale właśnie się zastanawiam, ale bo jest tak jakby 53, 54, się zastanawiam, jakie pole kupić, możecie zaproponować. Chyba jestem bardziej za 54, ale właśnie możecie napisać, bo właśnie już owce też już w najbliższym czasie będę chciał zająć się owcami po prostu. Także wiecie, dobra, my sobie skręcamy tutaj elegancko. Fajnie te koła wyglądają, muszę przyznać. Dobra, no to lecimy sobie. Ostatnio właśnie zarzucacie mi cały czas, że na tej serii bardzo mało z pierwszej osoby gram. Ale po prostu na takich większych maszynach to mi się gra zdecydowanie lepiej z trzeciej, bo z pierwszej osoby też fajnie, jak się gdzieś jadę, nie? Ale jak w polu coś robię, a cały czas coś w polu robimy, to wolę z trzeciej po prostu robić, bo tak mam większą pewność, że mijaków nie narobię i nic w tym stylu, także wiecie. Więc po prostu będę sobie już grał z takiej kamery, jak mi będzie lepiej po prostu. I tyle. Dobra, to jest tamta stacja wapnowania, także sobie zakupimy wapienko. Mam 15 minut, także jak zakupimy te wapienko, to może jeszcze troszeczkę se porozsiewamy. I sobie najwyżej weźmiemy ten właśnie gruber, bo chciałbym jeszcze sobie pogruberować trochę tamtym.
Właśnie, także se porobimy. Bo ja tak się zastanawiałem, co dzisiaj robić, ale właśnie zobaczyłem, że dawno wapnowania nie było, dawno nie było kultywacji, bo było talerzowanie, ale talerzowanie a kultywacja to są dwie różne rzeczy. No to sobie postanowiłem, że zrobię sobie kultywację. A w następnym prawdopodobnie się zastanawiam, czy nagrywać siewy, czy nie. Raczej siewy będą. Także po prostu w następnym odcinku będą siewy oraz wałowanie, bo wałowania też dawno już nie było. Siewy były, ale no siewy sobie zrobimy. Także w następnym prawdopodobnie będą siewy. Siewy, że tak powiem. O, możemy se... Boże! Czekajcie. Bo ja widzę, ja tak, żebym nie spojrzał na tą rurę, to można tak realnie podjechać. Bez kitu. O, i można tak realnie. O. I git. Fajnie. Ogólnie zaplanowałem, że na wszystkich polach, jakie w tym sezonie mam, to zasieję po prostu wszędzie w tym sezonie rzepak. Na tym polu, na tym polu i na tym polu, nie? Oprócz tego pola, bo tam mam kukurydzę, a rzepak może tylko teraz siać, także wiecie. I ogólnie propos, o Boże, urwałem cały ten. Propos kukurydzy, żniwa kukurydzy też w najbliższym czasie będą, bo tym kombajnem co ja mam, to jeszcze jakoś się złożyło, że tym kombajnem nie robiliśmy żniw kukurydzy, także zrobimy sobie właśnie żniwa kukurydzy. Także już w sumie zdradziłem, co będę robił w całym tym maratonie. Będziemy jeszcze sobie siać i wałować oraz kosić kukurydzę na ziarno dla naszych świneczek oczywiście. No i co? Wracamy sobie na gospo. 17 minut mam, więc się w sumie zastanawiam, czy jeszcze jechać i wapnować. Może już wezmę, jak wrócę, to może już sobie jednak, że tak powiem, będę już kultywował. Bo w sumie tak wapnować już żeśmy sobie powapnowali, to wiecie, oczywiście poza odcinkiem dokończę to wapnowanie i zwapnuję poza odcinkiem całe te, że tak powiem, wszystkie te pola 3. Ogólnie to chyba jeszcze będę musiał raz ponawozić kukurydzę, ponieważ w kukurydzy chyba jest tylko 50%, jeżeli się nie mylę. Więc będę musiał ponawozić sobie tak, będę chyba musiał, no muszę ponawozić kukurydzę, bo jest tylko 50%, że tak powiem, nawożenia. A trzeba oczywiście 100, żeby nam ta kukurydza jak najlepiej, że tak powiem, sypnęła. Ale mi się to podoba, zobaczcie, taki zoomek fajny. Mega to wygląda, fajnie. No, także my sobie lecimy właśnie. Lecimy, lecimy sobie. Dobra, może ja już zjadę na ten pas. Oczywiście standardowo na tej autostradzie jest mniej samochodów niż na szwi. Także wiecie.
Wiecie jak jest. Ta, ja już nie będę wapnował, bo już mam 18 minut, także nie ma sensu. Tylko, że tak powiem sobie, <clears throat> coś mnie gardło boli, tylko sobie, że tak powiem, kultywujemy już. Dobra, no i skręcamy sobie właśnie tu. Skręcamy sobie tu. O, już poczułem spadki FPS-ów, nie wiem jak wy, ile mamy FPS-ów? 36. Boże, masakra. Z tymi belami, bo to przez te bele tak mi FPS-y spadały, jo. Właśnie z te, no zresztą mówiłem w poprzednim odcinku chyba już o tym, także wiecie. Dobra, ja sobie zostawię tutaj o ten ciągniczek i sobie weźmiemy teraz makornika i sobie pokultywujemy chwilę. O, tu widzę świnki są i zrobimy taki odcinek. O Boże, w drzewo w ten wjechał. Zrobimy z taką 25 minut odcinek, bo pół godziny nie będę dzisiaj robił, no bo teraz maraton, więc wiecie, mniej czasu na renderowanie i wrzucanie tego. Wiecie ogólnie ile odcinek mi się wrzuca poprzedni? O, tu żem w ogóle mijaka zapomniał zrobić. Wiecie ile mi się wrzucał poprzedni odcinek, właśnie ten co był właśnie tutaj z Elmcreeka, ten półgodzinny. Ważył on, jeżeli się nie mylę, 14 gigami i wrzucał mi się on chyba 5 godzin, jeżeli tak, coś koło 5 godzin. Dlatego też dostaliście go o 22 praktycznie. Tak późno, bo były komentarze, czemu tak późno odcinek, a no po prostu wrzucał mi się długo, muszę przyznać, także no niestety. Ale no teraz jak będzie maraton, to zazwyczaj mam te odcinki do przodu nagrywane. Na przykład dla ciekawostki, nagrywam dzisiaj ten odcinek. Znaczy wy oglądacie go w czwartek, a ja nagrywam go w środę, o. I prawdopodobnie ten, co będziecie oglądać w piątek, to nagram go w czwartek. Zawsze tak robiłem. Właśnie, bo jakbym miał jednego dnia nagrywać, jeszcze to wrzucić, to no na moim internecie niestety nie dałoby rady. Także wiecie. A więc sobie teraz, że tak powiem, tutaj pokultywujemy nasze pole. Kultywacja naprawdę fajna po takim ściernisku. Znaczy po takim ściernisku, po takim wapnie to bardziej by pasowała, że tak powiem, talerzówka. Ale nie chciało mi się z talerzówką bawić, zresztą właśnie niedawno już kultywacji tym nie było sprzętem, więc postanowiłem, że sobie pokultywujemy już po prostu. Lepiej tutaj w sumie tym kultywatorem zrobię. I trzeba będzie jeszcze zwałować i zrobimy prawdopodobnie wałowanie przed siewem i po siewie w następnym odcinku, bo chcę zrobić wałowanie przed siewem, żeby mi te kamienie malutkie znikły. Bo nie muszę ich zbierać, tylko wystarczy te małe, to wystarczy, że wezmę i zwałuję i one się rozkruszą tak jakby, jak wiecie, więc będę po prostu miał więcej wałowania niż siewów, ale mamy na szczęście wały spore, także długo mi to nie zajmie. Także no.
Nie wiem, czemu mi się stoper wyłączył. O, dobra, działa. No i sobie tutaj kultywujemy. Kultywujemy, troszeczkę sobie pokultywujemy i będę sobie już kończył właśnie. Dobra, teraz żeby tu dobrze wycelować jakoś fajnie by było. Żeby tu wycelować. Kurde! Co jest z tym GPS-em? W ogóle... Nie no, mi się dostosował on idealnie. O. Będzie chyba to trochę... O, tak o. Żeby mi się tutaj dobrze to zgrało. Albo w sumie... O, tak. Chyba powinno być git. Także se kultywujemy nasze pole. Pole, ja se kultywuję. No. Czekajcie, bo tu jeszcze przesunę minimalnie. O. I git. Trochę nierówno, ale trudno. Trudno się mówi. Ale fajnie te kamienie wyglądają na tych shaderach też. W ogóle te shadery są genialne. I przypominam jeszcze raz, bo widzę, że dużo osób nie zrozumiało, jak mówiłem, shadery są niewydane i nie mogę wam ich dać, bo mam zabronione dawanie po prostu. Nie mogę nikomu ich udostępnić. Także 500 razy nie piszcie, kolejne 500 razy, czy wam te shadery dam. Nie mogę ich wam dać i koniec. No i tyle. No niestety, no nie mam pozwolenia na to. Miałem zresztą powiedziane, że po prostu tego nikomu nie dawać. Po prostu. I tyle. Ogólnie, jeżeli oczywiście przypominam, że odcinek, jeżeli się spodoba, to łapencję w górę możecie zostawić, ponieważ tych łapek ostatnio pod tym Elmcreekiem strasznie mało zostawiacie, więc jeżeli dalej wam się tutaj ta seria podoba, a naprawdę najbliższe odcinki planuję już o wiele fajniejsze, bo będzie owce i szli i sianokosy, więc zostawcie właśnie łapę w górę dla dalszej motywacji nagrywania, że tak powiem, tej serii. No, w sumie ze środka troszeczkę możemy pokultywować. O, i git. Ale fajny ten ciągnik. W ogóle ja mam tu 16 godzin już nabite w tym ciągniku, ale to szybko leci. Naprawdę dopiero co go w sumie kupiłem, znaczy no, w sumie nie takie dopiero, kiedy ja go kupiłem. Dzisiaj jest 48 odcinek, a ja go kupiłem chyba w 30, także... No w sumie trochę czasu minęło, ale i tak strasznie szybko jakoś te, bo to godziny lecą. Także no. Więc wszędzie postanowiłem, że rzepak dam. I właśnie jak dam ten rzepak i po tych żniwach już prawdopodobnie lecimy sobie z, że tak powiem, kupnem nowego ciągnika. I prawdopodobnie od razu jak kupię ten nowy ciągnik, to nie wiem, czy tak nie zrobię, że wezmę kredyt po prostu i od razu kupię już, że tak powiem, maszynę do sianokosów.
Czyli kupię ciągnik i maszynę do sianokosów od razu. Nie wiem, czy tak właśnie zrobię. I kupię od razu też te pole nowe. Więc głosujcie w ankiecie. Ankieta jest w opisie, które pole sobie kupujemy. Właśnie. Ankieta się prawdopodobnie właśnie pojawiła w opisie, więc głosujcie. Raczej jestem za polem 54, ale właśnie możecie zagłosować, bo nie chciałem też jakoś daleko, że tak powiem, mieć. No i jak zacznę hodowlę tych owiec, to ogólnie będę miał tak jakby już drugą gospodarkę zbudowaną. Tam se zamiast tej właśnie owczarni to se jeszcze zrobię tam jakieś budynki w ogóle. No będę miał drugą gospę po prostu. Także no o to mi chodzi. I mam w planach na tej gospie dla owiec postawić jeszcze taką jedną rzecz. A tą rzeczą ogólnie będzie to rzecz, że tak powiem, kruszarka, która po prostu, tylko nie wiem, czy to jest oryginalna ona wgrana, czy ja muszę ją wgrać, bo chyba to ona jako mod jest. Po prostu, że tak powiem, postawię kruszarkę, no i jak zawiozę kamienie, to będę miał darmowe wapno. I prawdopodobnie właśnie na tamtej gospie sobie to zrobię. Także takie mam właśnie plany na to. Więc no. Dobra, ogólnie tak, myślę, że co, troszeczkę sobie popracowaliśmy, rozwaliliśmy sobie wapno, troszeczkę żeśmy sobie tu pokultywowali, także fajnie i myślę, że na dzisiaj to by było wszystko z dzisiejszego odcinka. Także jutro na kolejnym odcinku się widzimy, więc trzymajcie się, do jutra, cześć!